Dostaną resztki z krewetek, to przylecą.
Jak na razie przyjdzie.
A ja.
Jak ta przyjdzie, to dostanie.
Dostaną i bez przychodzenia, to są takie urok kotów.
Eh, se llama molcajete de marisco.
Dobra, zamówiłyśmy oczywiście micheladę klasyczną.
A, okej.
Magda piwko.
Paquete. Paquete de marisco.
Molcajete de marisco, to trzy za trzysta.
¿Sería una grande o una mediana? Ok. Los camarones, ¿cómo serían?
No dobra, a my zamówiłyśmy sałatkę i ostrygi. Trochę nie do końca wiemy, co zamówiliśmy. Czy wiemy już, co zamówiliśmy? Dostaliśmy zupę z owoców morza.
Jakie to ostre!
Ja chyba nie lubię obierać tych krewetek.
Elusiu, weź sobie zamocz i zobaczysz. O tak.
Tutaj jest krabik, tutaj mam krewetę.
Hmm?
No i jest niunia, która co chwilę coś dostaje. Zaraz dostaniesz, Peniulu.
Ta zupa to taki sosik, nie? Jakby tego wszystkiego.
Mhm. Masz, Peniulu. O!
Tu jest krewetka.
Spadło niestety. Mhm. Mm.
Jeszcze więcej. Dobra.
Wszystko zjeść. Sesja. Sesja fotojedzonka.
To, to są krewetki z musztardą, ogórkiem.
Pycha.
No to są też te...
Kociambry też wcinają. Nawet z miseczki.
To są krewetki.
Pycha. Przyjechaliśmy do knajpy, która była, nie miała zbyt dużo e, opinii, ale same pozytywne. Na owoce morza. Knajpa wygląda w ten sposób. Klub. Jest tu bardzo głośno. Co chwilę przejeżdżają te małe tuktuki. Znaczy małe, to nie są takie małe. Dosyć terenowe tuktuki. No i oczywiście jest tutaj hopek zwalniający, więc tutaj zwalniają, potem przyspieszają. Ale warto. Jakie jedzenie mistrzowskie, przepyszne krewetki, sałatki wszelakie z krewetek. Fajnie sobie właśnie zamówić, tak jak my, talerz. Bardzo niesamowicie miło się nami zajmują.
Kolejna spontaniczna zmiana zamieszkania. Za nami. Sylwestra postanowiliśmy spędzić nad oceanem, ponieważ prawie wszystkie kolejne miejscówki na nocleg rezerwujemy na spontanie, dzień, dwa przed wyjazdem. Tym razem okazuje się, że jest to problem, ponieważ cały Meksyk tłumnie zjechał w okolice, które sobie upatrzyliśmy. Ostatecznie udało się coś znaleźć. Nie najtaniej, ale jest. A teraz po kolacji składającej się z samych owoców morza zrobimy coś bardzo głupiego.
Chyba jest wesołe miasteczko i nie ma przejazdu.
Aha, dlatego tak nam zrobił.
Wesołe miasteczko.
A jednak.
O wow!
Uuu, i się coś tam kręci nawet. Idziemy zobaczyć?
Wow! Tak! Tato, zatrzymajmy się!
Nie mów tak! Po losie! Po losie!
Dzień dobry w kolejnym dniu. Widok z hotelowego tarasu mamy przepiękny, nieprawdaż? Teraz jednak ruszamy z rana przywitać się z innym widokiem. Czas w końcu na ocean.
My thoughts make me tired, just running through my mind. Wonder if there's peace I could find, instead of always being on the grind. I need a new purpose. I'm looking for so much more. Don't leave me here searching. You're just what I'm longing
Przy naszym parawaningu polskim, no nie jesteśmy przyzwyczajeni do takich plaż. <laughs> Jest niesamowicie. Nie ma nikogo kompletnie. Nic za nami nie jechało, nic przed nami nie jechało. Jest totalna pustka.
You're never too far to run. Run away, run away, run away into your escape. Run away, run away, run away. Run away, run away, run away. It gets so loud that I can barely hear. But your words speak much louder than all my fears. Sometimes I just wanna disappear. Running until I can feel you near. I need a new purpose. I'm looking for so much more. Don't leave me here searching. You're just what I'm longing for. Times are getting crazy and everything seems hazy. Is there some place for safety I could go?
Jedziemy.
Run away, run away, run
Ten widok jest przepiękny.
Ja nie będę wychodzić.
Dawaj, musisz. Jest tak przepięknie. O, wow. Znaleźliśmy bardzo fajne miejsce. Proszę bardzo. Miejsce na siatkę. Tam. Nie wiem, czy złapię. Idzie Paweł, ale za Pawłem jest bardzo fajnie zacienione e, miejsce na kosza. Wszystko jest oświetlone. Ciekawe, czy w nocy faktycznie to działa. Są sprzęty do ćwiczeń. Jest bardzo czysto, wszystko jest ładnie nowo wybetonowane. Tam są nawet umywalki, pewnie i toalety. A najciekawsze, i idę tam już pędzę, żeby zobaczyć, czy to w ogóle działa. Zamknięte. Taka miejscówka. Oj, dobrze, siedzą sobie panowie i tego pilnują. Może kiedyś będzie to działało. Albo działało. Raczej wygląda na to, że działało kiedyś. Toaletka pięć peso. Super czysta, super fajna. Pani oczywiście przynosi papier toaletowy, który wcześniej ściąga z rolki, dotykając każdego kawałka tak naprawdę tego papieru toaletowego. Jeżeli ktoś ma opory, to chyba nie ma żadnego baniosa, banios tutaj, w którym nie wydają ci takiego papieru toaletowego, więc chusteczki higieniczne swoje prywatne zawsze polecam. Tam pan przygotowywuje skrobane lody, to znaczy zamarzniętą wodę wsadza do kubeczka plastikowego i polewa jakimś super słodkim sosem. I jak staramy się naprawdę próbować wszystkiego po kolei, to wiem, że to nie za bangla, bo te sosy są super, super słodkie, a lód polany słodkim sosem to kompletnie coś, czego ja nie strawię. A ostatnio na e, tych kaskadach spróbowałam kakałka, które było, tak jak mówiłam, specyficzne i po którym, no niestety musiałam się od razu po powrocie do hotelu położyć. Było naprawdę mega kiepsko. Jest super ochrona. Jeżdżą i kontrolują całą plażę, czy nikt się nie kąpie, bo faktycznie fale są mega ogromne. Elegancko, super.
Dobra, trzeci raz to nagrywam, ale teraz już się uda. Za pierwszym razem się tak podekscytowałam falami, że jak zwykle nie włączyłam nagrywania. Drugi raz, jak chciałam to nagrać, to padła mi bateria w połowie, więc nic się nie nagrało. A teraz jestem troszeczkę spokojniejsza i mam wymienioną baterię, więc się uda. A chciałam powiedzieć o tych niesamowicie wielkich falach, które mnie tak jarają. To jest coś niesamowitego. To, jak one się zbierają, jaka jest cisza wtedy. Ale widać od razu, nawet jak jeszcze są takie maleńkie, maleńkie, że to będzie coś wielkiego. Powolutku się zbierają w takim długim paśmie. Podnoszą się, podnoszą się, podnoszą się i nagle jak odpadają, jest taki boom i tej piany jest tak niesamowicie dużo. Ocean jest niewiarygodny.